Cześć, siemanko, na moim kanale. Dziś nagrywamy part dwa zniknięcia Hani. Nie, nie Hani, tylko Lili, Boże, <laughs> już mi się mylą. Więc przejdźmy do odcinka. Tutaj jesteś. No dobrze, zadzwoniłam już po twoich rodziców. Jest nareszcie Hania, Lila. I to, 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 to ja państwa zostawię na osobności. Margaret, idziemy. Hania, Lila. Dlaczego uciekłaś z domu? No bo one dostały prezenty, a ja nic nie dostałam. Ale ty nie miałaś urodzin. Co? Jakie urodziny? Tak, twoje siostry miały urodziny i dlatego prezenty dostały. A, a przepraszam. No dobrze, Hania. No dobrze, Liluś. Bierzemy twoje rzeczy. Ty się w coś ubierz. A te pieniądze jeszcze twoje. Bierz śpiwór i idziemy. No ja już zadzwoniłem do twojej siostry, że się znalazłaś. Znalazła się. Dobra. <clears throat> Odkładam. Mm. No to chyba tyle. A zaraz będzie lekcja. Super. Hmm. Dzieci, zapraszam do klasy. No dobrze. E, już. E, no dobrze. O, dobra, nie spóźniłam się. Mieliśmy zmianę miejsc. Nie spóźniłam się. Idziemy, proszę bardzo. Chodźcie. Um.
A, zająłeś moje miejsce. Ja już nie jestem na wózku. Ach, przebędę została. No dobrze, dzieci, przez to, że jest pierwszy dzień wiosny. Nie. Drugi dzień wiosny. Z tej okazji... Nie. Czekajcie, coś mi się nie zgadza. Nie, dzisiaj jest dwudziesty trzeci, tak? Tak, dzisiaj dwudziesty trzeci. Więc zapraszam was, dzieci, na dwór. Kilka minut później. No dobrze, dzieci, z tego, że mamy dzisiaj dwie godziny, to chodźcie, zabiorę was do parku. Dobra, kupiłam po piciu. Wybierzcie smak. Poprosimy winogronowe. No dobrze. A dla was jaki smak? Ile ta pani tych dzieci chyba. Ja poproszę winogronowe. A ja nie, nie brzoskwinia, tylko ja chyba wezmę kiwi. Dla was? Ja wezmę brzoskwinię. A ja z chia. Ja poproszę brzoskwinię. Ja też wezmę chia. Dla was, dziewczynki? Ech, nudy. Ten czy ten? Kiwi poproszę. Dobrze. Mhm. Ach, super. Dzieci są na dworze, wszystko jest dobrze. Ale to jest dobre, no nie? No. Ech, nudzi mi się trochę, nie wiem jak tobie. Mi też. Chodźmy coś zrobić. Ej, masz hajs? No mam. No. I chodź kupimy im lody. No dobra. E, poproszę dwa lody pistacjowe. No dobrze. Wyszło dziesięć złotych. Gotówka. Dziękuję, zapraszam ponownie. Oj, e, tej gałki drugiej nie powinno być. Dobra, pieniądze odłożone, picie wypite i oddamy im. Chcesz loda? No dobra, dzięki. A ty chcesz? Tak. Chyba coś nam nie wyszło. Ej, stara fajna, nie? No, super. Jezu, mój lód.
Hmm. Kilka godzin później. No dobrze, dzieci, już możecie iść do domów. Nareszcie. Nareszcie idę do domu. I Stara, może pójdziemy na jakąś kawkę? No dobra. Biorę mój plecak. To nie mój. I chodźmy. No dobra. To nie będę jechała na desce, tylko pójdę z tobą. No bo ja stawiam moją elektryczną hulajnogę przypadkiem pod domem. Um, um, mogę przyjąć zamówienie? E, tak, poproszę e, dwa bubble tea brzoskwiniowe i hmm, kanapkę mleczną i mi też weźmiesz kanapkę mleczną. E, dwie kanapki mleczne. No dobrze, proszę przyłożyć. I zaraz, po, zaraz podjedzie moja kanapka mleczna. Ale bubble tea już poddaję. Proszę. Trzeba chwileczkę poczekać, aż podjedzie kanapka mleczna. E, jedzie już do państwa. Proszę bardzo. Dziękuję. Dobra. To koniec odcinka, więc popatki. Przepraszam, że on był tak krótki, ale po prostu nie mam już czasu na nagranie go dalej i nie mam pomysłu. Więc popatki.